Pan sympatycznie podpisujący się Bodzio, od razu miłe uczucia to wywołuje. A temat jeszcze bardziej, czy też raczej postawa pana Bodzia, pisze, dlaczego niegdyś słowo projekt określało plan, coś wstępnego, rysunek techniczny, a teraz projektem określa się na przykład programy naukowe, projekty muzyczne się mówi i tak dalej, czyli często skończone dzieło. Dlaczego słowo projekt nabrało tyle znaczeń? Rzeczywiście zmienił ten, yy, zmienił znaczenie ten rzeczownik projekt. Niedawno ktoś mi mówił, że ma za sobą osiem projektów. Ja przyzwyczajony do dawnego znaczenia mówię, i co? I miał pan tyle projektów i nic z tego nie wyszło. A on mówi, jakże, wszystkie zrealizowałem. No i wtedy się połapałem, że on używa tego inaczej. Nie chodzi mu o to, że coś zamierzał zrobić, bo projekt to pewien zamiar, to pewien plan, tylko o to, że on to wziął i zrealizował. Projectus po łacinie to wysunięty do przodu. My mamy takie słowo, które można by powiedzieć jest pewną, pewnym tłumaczeniem, czy kalką z łacińskiego, a może z innych też. Mianowicie przedsięwzięcie. Ono jest przed nami. Ktoś przedsiębierze, no przedsiębiorca oczywiście, w przedsiębiorstwie. Już nie potrafimy tego słowa rozłożyć na kawałki. Przed się bierze, przed się wzięcie, czyli wzięcie przed siebie. To, co zaczynamy robić, jest niejako przed nami. Gdybyśmy to próbowali jakoś narysować, tak by to mniej więcej wyglądało. Kiedyś plan, dokumentacja na przykład, to był projekt. O, tutaj położyłem ten projekt. W działaniach technicznych często to było coś bardzo konkretnego. To był zbiór rysunków, szkiców, to była właśnie dokumentacja nawet, nie tylko rysunków technicznych, ale to projektem były też pewne językowo opracowane, czyli pewne tek- teksty, które opisywały to, co się dopiero miało zdarzyć, miało się realizować. To czasami przez projekt rozumiano także wstępną wersję, to tylko projekt. Często zresztą właśnie to występowało w takim połączeniu, to tylko projekt. Mówię, to tylko luźny projekt. No to taki projekt. Tak, rzuciłem pewien projekt, ale to luźny projekt. Mało tego, słowo projektować, poza odniesieniem takim konkretnym, na przykład architekt, który projektuje dom, no, używało się kiedyś w takim właśnie sensie. On planuje albo projektuje wyjazd za granicę. Używało się tak tego słowa. Dzisiejszy projekt, cóż, to już jest coś zrealizowanego. Mało tego, ja słyszałem to w odniesieniu do partii politycznych nawet. Mówię, Platforma Obywatelska, wypowiadał się jeden z przywódców tej platformy, jest projektem realizowanym. A partia jest projektem, to może już wszystko może być projektem. Tak jak coraz więcej rzeczy stało się produktem, to i projektem tak się niektóre rzeczy stały. Drugie pytanie od pani Kasi dotyczy etymologii słowa szwagier.
Jest w tym słowie coś sympatycznego, ale jednocześnie trochę takiego podejrzanego, trochę szemranego, szwagrowski, szwagroszczak. Mówi się czasami. Szwagier to wiemy, brat żony albo mąż siostry. No mąż szwagierki to także szwagier. Czasem mówiło się żartobliwie szwagier no w sytuacjach już takich trochę drastycznych, na przykład o kochanku żony. Czyli to twój szwagier, albo on niejednego oszwagrzył, czy tam miał do czynienia z ich żonami. No to też, bo jak, jak nazwać kogoś, kto jest na przykład kochankiem żony? No to takie trochę było może nawet sympatyczne. Kiedyś w polszczyźnie były dwa dziwne dosyć dzisiejsze słowa. Pierwsze brzmiało szurza albo szurzy i to był brat żony. A drugi to był dziewierz i to był mąż siostry. Dziewierz, szurza, dziwne to określenia. Czasem jeszcze ten dziewierz pojawia się w naszej świadomości, ale dosyć, dosyć rzadko. I mm, ustąpiło to słowu szwagier. A skąd się wziął szwagier? Z niemieckiego. No tak właśnie jest. Szwagier to jest dokładny, dokładny wyraz niemiecki i jakkolwiek to słowo będzie jeszcze pewnie używane w takich kontekstach może żartobliwych, to dość dobrze opisuje tę sytuację. W końcu czy brat żony, czy mąż siostry, to jest ktoś, kto jest spowinowacony z nami. Nie jest z nami związany więzami krwi. Mężem siostry wżenił się w rodzinę. Brat żony, no żona nie jest z nami <laughs> krwią związana tymi więzami, więc ktoś, kto jest, no, przyszedł trochę z zewnątrz i mamy szwagra. Dobrze mi szwagra.